Niemal dwie godziny przed spotkaniem z ministrem Sawickim przed ośrodek doradztwa rolniczego w Przysieku przyjechali producenci warzyw. Chcieli zwrócić uwagę szefa resortu na problemy wynikające z tak zwanej afery ogórkowej.
W momencie, kiedy pojawiła się afera bakteryjna, kiedy Niemcy nas o tym poinformowali, ja bardzo wyraźnie tydzień temu w poniedziałek w Debreczynie, najpierw dla dziennikarzy niemieckich, co nie zauważyły w ogóle polskie media, jasno powiedziałem, że za aferę bakteryjną w pełni odpowiadają służby inspekcyjne niemieckie. I ten porządek, który tradycyjnie był przez nas postrzegany w systemie administracyjnym niemieckim, w tej chwili został po prostu zaburzony. Jedna niedawno afera dioksynowa, w tej chwili afera bakteryjna. I tutaj będziemy żądali od Niemiec pełnego wyjaśnienia.
Sala O D R-u była wypełniona po brzegi.
Rolnego właśnie na tych terenach zalewowych byłoby wielkim wsparciem dla rolników.
Minister Sawicki odpowiadał na wszystkie pytania. W ciągu sześciu tur dwudziestu rolników zadało pięćdziesiąt pięć pytań.
Bo wiadomo, że nie zawsze ruchlowość występuje, ale jakby było zwolnienie zwrotu na rok, to zawsze ta, jaka, ta jakaś pomoc.
Spotkanie trwało dwie godziny pięćdziesiąt siedem minut.
Szanowni Państwo, ja dziękuję za to spotkanie, dziękuję Wam za tę dobrą rozmowę. Przepraszam za to, że czasami może zbyt ostro i zbyt agresywnie, ale ja też jestem człowiekiem czującym i, i, i również pracującym w polityce od wielu lat, więc czasami też bardziej zachowuję się jak polityk niż urzędnik. No ale rola ministra jest to takie połączenie roli polityka z urzędnikiem. Staram się wykonywać ją najlepiej, jak potrafię. Oczywiście podlega to zawsze, zawsze waszej ocenie i możecie mieć własne oceny, ale chcę powiedzieć tak, te najważniejsze sprawy, które w ciągu trzech i pół roku żeśmy się zobowiązali, to realizujemy. W związku z tym, ponieważ jednak zbliżają się wybory, to warto, żebyście tej oceny dokonywali nie poprzez pryzmat jednorazowego protestu czy jednorazowego incydentu, tylko żebyście popatrzyli na to perspektywę ostatnich kilku lat i wtedy z pewnością z, z, będziecie wiedzieć, jak podjąć decyzję. Dziękuję bardzo.
Relację z całego spotkania ministra rolnictwa z rolnikami województwa kujawsko-pomorskiego można obejrzeć na portalach w w w kropka polityczni kropka p l oraz w w w kropka p s l t v kropka p l. Zapraszamy.